Witamy w drugim odcinku raportu z bocianich gniazd. Dziś wizyta w Raszkowie, Lewkowie oraz Przygodzicach. Trzeba zaznaczyć, że będą to wizyty z pozytywnymi akcentami. Najpierw zaglądamy do Lewkowa, gdzie niczym wielkanocny zajączek do gniazda wskoczył pierwszy bociek. Przyleciał w sobotę, gdy większość z nas święciła swoje pokarmy w koszyczkach. Niestety od wczoraj do gniazda zagląda rzadko, choć wcześniej bywał tutaj regularnie. W Raszkowie, jak już wcześniej mówiliśmy, też można było obserwować zachowania boćka. Niestety, tak jak w Lewkowie, tylko jednego, bo tam także ptak czeka na swojego życiowego towarzysza. Od 2 dni bociek musi przebywać gdzieś w pobliżu, bo gniazdo jest wciąż puste. Bocianoluby mają nadzieję, że nie opuścił go na stałe. W Przygodzicach natomiast wielbiciele tych ptaków mają znacznie więcej powodów do zadowolenia. Od Wielkiej Nocy w gnieździe jest już bociek i wiele wskazuje na to, że jest tam na stałe, bo potwierdza to jego zachowanie. Być może bociek pozazdrościł medialnego splendoru parze sokołów pustułek, które odbywały w gnieździe gody. Bociany można podglądać na stronie www.bociany.ec.pl.